Zadanie dwudzieste. Matura dwa tysiące siedemnaście, poziom podstawowy, czerwiec. Trójkąt A B C jest podobny do trójkąta A', B', C' w skali pięć drugich. Mamy naszą skalę. pięć drugich. Z tego wynika, że A B przez A' B' jest równe po prostu pięć drugich. A my wiemy, że jeżeli porównujemy pola trójkątów, to skala też będzie do kwadratu, tak? Tutaj wiemy, że jest A', tutaj wiemy, że A B do A' B'. W takim razie pole A B C przez pole, yy, <laughs> załóżmy sobie między nami prim, to będzie pięć drugich, ale kwadrat. W takim razie to będzie po prostu dwadzieścia pięć czwartych.